Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem KaMaL, a to jest 19. odcinek z naszej serii Zagrajmy w Red Dead Redemption 2. Moi drodzy, udałem się na te wielkie zimowe rejony, które pamiętamy z początku gry. Udałem się tutaj do tego ostatniego rewolwerowca, który nam został. Jak on się nazywa? Flaco Hernandez, no właśnie. To jest ten właśnie ostatni rewolwerowiec, który ma nam coś do powiedzenia o tamtym legendarnym. Powiem wam tak, jeszcze przy okazji, poza nagraniem sobie po pierwsze sprzedałem skórę tego bizona, którego upolowaliśmy w odcinku poprzednim. Po drugie, napadły na mnie dwa wilki, więc też je ubiłem i wziąłem sobie ich skórę. Ale muza. A po trzecie, moi drodzy, no nie pokazywałem wam tutaj drogi, bo chyba z 10 minut ponad tu jechałem, jak nie jakieś 15, więc no stwierdziłem, że nie ma po prostu sensu wam pokazywać tej drogi, bo to było cholernie daleko, naprawdę.
You're in the wrong camp, stranger.
Oho.
I don't mean no harm, okay? Just want to speak to Hernandez.
We don't like visitors up here. Kill this fool.
No to super. Kurde, Artur, wyjmij broń!
For all life.
No, co to miało być? Dlaczego mi nie wyjął broni w ogóle? Ja pierniczek, mnie drażnią takie rzeczy. No dlaczego on nie wyjął broni? Ja mam w ogóle tą broń? No mam przecież. No to dlaczego nie wyjąłem? Cholera wie. Nie wiem, to było dziwne strasznie. Dobra. To co panowie, pogadamy czy nie? Dobra, kitramy, kitramy, kitramy. Wiem, że lepiej by było wziąć karabinek, ale jak już mam te rewolwery, to trudno, już pokorzystam sobie z nich. Kurde, Artur, ładuj, ładuj! Okej, muszę przyznać, że strzelanie z dwóch rewolwerów naraz jest epickie. Dobra. Okej, jak to mój Pegazik trzyma się, dobra. Okej, ja pierdzielę, zaskoczyli mnie skubani strasznie.
What happened out there?
Okej, pograbiajmy ich jeszcze. Kurde, dobra, zaraz z tej chaty pójdziemy, moi drodzy, tylko jeszcze. Chyba... Chociaż może lepiej zajrzeć tam od razu, może on sam wyjdzie.
Talk to me. You ain't getting in here.
Flaco Hernandez, you in there? I didn't want trouble, but I'm just here to speak with you about Boy Calloway. I'm unarmed.
Well,
I just want to talk about Boy Calloway.
Sure. Here's your message.
Oho, tak myślałem. Dobra. Ten koleś się nie pieści w tańcu. Dobra, wyrwał bułę. Chciałem powiedzieć kulkę i bułę jednocześnie. Dobra. Jeny, jaka ta muza jest genialna. Dobra, to co, weźmy aparat i sfotografujmy tego gościa. Przedmioty, aparat, dobra. Zróbmy mu fotkę. Okej. No i dobra, moi drodzy, misja wykonana. Mamy w sumie już wszystkich rewolwerowców tak naprawdę, którymi mieliśmy się zająć. Mogę go ograbić? Nie mogę. I teraz też pytanie, czy mi się pojawi ta misja, żeby wrócić do tego gościa? Wiecie, o co mi chodzi? No bo Valentine chyba Valentine on był. Ale widzę, że nie, no nie mam nigdzie tej misji dla niego. A. Dobra. Moi drodzy, słuchajcie, tak naprawdę chciałem, mówię, przyjechać tutaj tylko po tą misję. Nie będę wam może już pokazywać, jak ich ograbiam i tak dalej, bo to bez sensu. Więc zróbmy może tak, że ja się udam za chwilkę z powrotem do naszych właściwych rejonów ciepłych. <laughs> I tam się przywitamy z powrotem. I tam też ruszymy sobie, moi drodzy, na misję fabularną, bo jak pamiętacie, musimy ukraść wóz z ropą naftową dla Johnny'ego Marstona. Także mówię, ja tu sobie to na spokojnie poprzeszukuję i widzimy się właśnie przy jednym z tych wozów. Dobra, moi drodzy, jestem z powrotem. Słuchajcie, teraz tak, teoretycznie mógłbym ukraść wóz z Valentine, ponieważ, no, jak widzicie, on stoi chyba tutaj dokładnie. Ale nie będę tego w Valentine robić, bo możliwe, że będziemy wtedy poszukiwani czy coś. Dlatego zrobimy to w tym drugim miejscu. Kurde, Pegazik, przyspiesz trochę. Dawaj, dawaj, dawaj. No i zrobimy to właśnie w tym drugim miejscu, gdzie jest drugi wóz dostępny. Lepiej, wiecie, zrobić to bardziej na obrzeżu, żeby nikt nas, nie wiem, nie podejrzewał czy coś takiego. Mam nadzieję, że nie będzie z tym problemu. Właśnie musimy pamiętać, żeby...
Oh, am I glad I found you.
Co jest, Javier?
They got Bill.
What? Who has him?
Bounty men. I found their camp nearby. They got Bill tied up. I'm gonna go take care of it. Come on.
Oh, Sloppy Bill.
Yeah, well. You coming?
I ain't got time for this right now. You'll have to do it yourself.
I'll do it alone then. What's happened to you, Arthur?
Wiecie co, sorry, ale bardzo chciałem zająć się mimo wszystko tym wozem, więc... Bo jak rozumiem...
Hold up, Javier. I'm coming.
Change of heart?
Well, Bill owes me. I'll leave it to you. I'm out $2.
Ej, no serio! No come on!
Find him.
He said he was going hunting. Never returned.
A ja nie chciałem robić tego zadania. A, shit.
Easily?
No dobra.
Only a matter of time before they decide to pick up camp and head for town to collect the bounty.
Guess we're in sights again.
When are we not, Arthur?
Fair point.
What'll Dutch do?
Ain't for me to say. Doubt Bill'll like it, whatever it is.
He's a problem. We all know it.
Is that for me to say?
I think it is, Arthur.
Well, let's save his ass first. Worry about how to kick it later.
Kurde, powiem wam, że ja chciałem pojechać po ten wóz i myślałem, że jak odmówię zadania, to po prostu odmówię, tak, i Javier pojedzie dalej. A się okazało, że możemy też zmienić zdanie, co ciekawe. Okej. Trochę mnie to zaskoczyło, powiem wam, no ale dobra, spoko, no zrobimy. Już się podjąłem, to niech będzie. Kurde. Ale nie no, myślałem, że jak powiem Javierowi, nie, słuchaj, mordo, ja mam inne sprawy do załatwienia, adios. Znaczy wiecie, chciałem mu odmówić, bo naprawdę mi zależało, żeby ten wóz ogarnąć, bo chciałem troszeczkę fabułę ruszyć, no ale skoro już zmieniliśmy zdanie, trochę nie z naszej woli, no to niech już będzie. Kurde, ten Bill się ciągle w kłopoty pakuje, no. Dobra. A no tak, Bill to jest przecież ten pijaczyna, stary.
Okay, we're getting close.
Aha, bo to tam gdzie dym jest, tak?
There they are, on foot from here.
Osied.
Hey, you idiots ever hear a Dutch's voice? You're gonna pay for this.
Stake out your position.
You have no idea what hell is coming.
Dobra, to co, na dwa rewolwery lecimy?
We're shaking our boots.
Niech będzie.
I'm bored listening to this son of a bitch. Hey, let's take him into town and collect on the bounty. Get us some money.
Won't be long before you'll be tucked up in a nice
No i co, Javier? Czyli jak...
I'm ready when you are, Arthur.
warm cell.
Aha, dobra.
Then you can talk all you want.
Czyli ja muszę podjąć pierwszy ruch.
You got company.
Pięknie. Kurde, oni... Trafiam ich czy nie trafiam? Nie wiem, nie widzę.
You're in the wrong line of work, cabrones.
Kurde, jeszcze trochę lipa, bo to jest zupełnie otwarte pole. To jest Bill, tak? Dobra.
Just in time.
No siema, Bill. <laughs> Dobra.
Let's go! Get me out of here!
No już cię wyciągam. Chodź tu. Kurde, musiał wpaść, nie? <laughs> Dobra.
All right. Ooh. Oh. I owe you fellers for this.
Damn right you do.
Well, <sighs> I'm gonna head back to camp, find a bottle, and nurse these bruises.
Yeah. <clears throat> I'm headed to camp as well. Thanks, Arthur.
No spoko, spoko.
What's next?
Kurde. Aha, jak rozumiem, że... O! Czy to jest jakaś misja obok? Czekajcie. Tak jest, nieznajoma osoba. Dobra, to przy okazji się tą misją zajmiemy zaraz. Tylko... Kurde, szczerze mówiąc myślałem, że pojedziemy po ten wóz, ale nie, co, powiem wam, cały czas w tej grze coś wypada, że normalnie gra ci nie pozwala wręcz ruszyć fabuły, nie?
<laughs> Cały czas jest coś do roboty, nie? Coś w stylu, ej, czekaj, czekaj, bo ty musisz mi tu pomóc. Tak, no dobra, pomogę ci. Zaś, kurde, po chwili przyjeżdża drugi, a weź mi też pomóż, bo tam pomogłeś, to chodź mi też pomóż, nie? Nie, no nie mogę z tą grą. Znaczy, to jest fajne oczywiście, bo to jest niesamowita imersja w ten świat, nie? Ale wiecie, dla kogoś, kto nagrywa let's play, to muszę przyznać, że czasami to jest takie, wiecie, chcesz zrobić fabułę, dobra, będzie fajnie, zrobię fabułę w tym odcinku, nie? A po chwili, a dobra, jednak nie zrobię, bo wyskoczyło mi milion zadań po drodze. <laughs> Ja pierniczę, nie mogę z tą grą pod tym względem, naprawdę. Ale to w pozytywnym sensie oczywiście, nie w negatywnym. Po prostu nigdy nie grałem w coś takiego. I to jest naprawdę miazga dla mnie, że ten świat aż tak żyje, no. To jest niesamowite. Tak jak mówię, nie mówię tego w negatywnym sensie.
Come, stop on by for a moment.
Oho, jakiś szaman? <laughs> Siema.
The name's William.
Dobra. No to siema, William.
Arthur. You familiar with the study of plants, my friend?
Familiar ain't quite the word I'd use.
Well, let me tell you. This great earth beneath our feet can provide everything man ever needs. But we've only reached a tiny bit of its potential. You see, there are thousands, maybe millions of plants all across this vast country we share. The mountains, the plains, the swamps. I mean to explore them all, to know all of nature's bounty and all of her wonder, if I can.
Sure.
But I'm only one man. Would you consider helping me with gathering herbs for my studies?
Why?
Knowledge, kindness, beauty.
Well, I'm ignorant, ugly, and nasty.
Well, let's see if maybe we can do something about that.
I'll see.
I'm looking for a plant called yarrow. You can distinguish it by its red flowers. It shouldn't be too hard to find. They thrive out in the open under direct sunlight.
Okej, daj zebrane rośliny Williamowi. O, ja chyba zebrałem już, okej. Gdzieś tam przypadkiem kiedyś.
<laughs> Let's see how this tastes. Oh, yeah. <laughs> I feel better already. They were right. This stuff does have medicinal properties. You've been helpful. Thank you. You're a horseman, I know. This can cure almost all maladies to your animal, natural and otherwise.
O.
Don't ask how. Now, if you don't mind, I'll be getting back to my studies. I look forward to our next meeting, traveler.
Okej, czyli tyle z tego zadania, tak? No dobra. Także spoko, fajny William jesteś? Spoko, fajny ziomek. Dobra. Okej, także kolejne zadanie poboczne wykonane. Jestem w sumie strasznie ciekaw, ile ich jest w grze właściwie. Dobra, teraz ja bym chciał się wybrać w końcu do tego wozu. A, i teraz dwa wozy są tutaj przewiezione, co ciekawe. Aha, no tak, bo jest noc, więc pewnie zostało odwiezione do jakiejś tam stajni czy coś. Znaczy do stajni, w stajni się wozów nie trzyma, w tej do szopy czy... Łeb! Wow, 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 prawie bym spadł. <laughs> Nie do stajni, tylko do jakiejś tam szopy, czy może czegoś innego. W stajni to się konie trzyma, nie przyczepy. Przyczepy, te... Jak to się fachowo nazywa? Dyliżans. Twój koń został przestraszony przez drapieżnika. Nie, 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 spokojnie, koniu, nie bój się, już uciekamy. <laughs> Wybaczcie też, że biegam w nocy, ale no trudno. <laughs> Ukradniemy sobie, wiecie, zresztą wydaje mi się, że łatwiej będzie ukraść wóz w nocy, wiecie? Kiedy miasto właśnie tak trochę śpi, nic się nie dzieje. Myślę, że będzie prościej. Tylko teraz tak, gdzie w ogóle są te wozy, bo ja ich tu nie widzę. A tam jakiś strażnik stał w ogóle. Dobra, gdzie jest ten wóz? Bo mówię, trochę się to zmieniło przez to, że... Aha! To jest na prywatnej posesji teraz, o kurczę. Ha, no to możemy mieć problem, powiem wam. Dobra, ja zostawię... Kurde, strażnik za mną idzie.
Consider
Czekaj, czekaj, czekaj. Szybko założę tą chustę.
this a warning. I won't hesitate to just shoot next time.
All right, problem dealt with. Let's get back to it.
Relax.
Go to hell!
O kurde. No to nieźle.
You ain't the first man I've killed.
Dobra, zabieramy wóz i lecimy. Dobra, spadamy. O ja pierdzielę. Dobra, nie poszło to po mojej myśli, nie ukrywam. O kurde. Nie planowałem tak tego. Czekajcie, oznaczmy sobie, gdzie ja go muszę właściwie dostarczyć. Tutaj, dobra, cel podróży, okej. Dobra, ale na całe szczęście założyłem tą bandanę, więc nie wiedzą, kim jestem, także nikt mnie nie będzie szukać. Dobra. No niby zgłoszono przestępstwo i tak dalej, ale no mówię, tak z drugiej strony to, co właśnie powiedziałem przed chwilą, założyłem tą bandanę, więc nikt nie wie, że ja to zrobiłem, na całe szczęście, także spoko. Zaś mnie goni jakiś cieć, no. Dobra, dostał. Okej, już mnie raczej nie powinien ich szukać. Nie wydaje mi się. Tylko kurde, mój Pegazik tam został, to jest problem. A, ja mam nadzieję, że on się teleportuje do obozu, skoro muszę to tam dostarczyć. No miejmy nadzieję, bo jak nie, to będzie lipa trochę.
No zobaczymy jeszcze. No nie chciałbym Pegazika stracić. Chociaż nie, no Rockstar raczej dobrze projektuje tę misję, więc wydaje mi się, że zapewne Pegaz wróci do tego, do naszego obozu. Mam nadzieję, nie chcę konika stracić mojego kochanego. No ale nie, no chyba nie. To było głupie trochę. W sumie możemy sobie coś zjeść, albo wiem, o, możemy sobie pochillować w obozie później, jak tam dojedziemy. Właśnie pójdziemy sobie coś zjeść, pozbieramy może amunicję, zapasy i tak dalej. Myślę, że to się może przydać. Dobra, Pegazik tam niestety został, ale mówię, no liczę na to, że on się teleportuje, bo skoro jedziemy tym wozem, no to nie miałem jak mieć Pegazika obok siebie, nie? Więc miejmy nadzieję, że on się teleportuje faktycznie. No dobra, spoko, uciekliśmy im na luźnej gumie. Myślę, że mogę już sobie zdjąć tą... Nie o to mi chodzi, myślę, że mogę już sobie zdjąć tą bandanę. Kurde, komu niby? To o mnie mowa?
Whoa!
O kurde, o mnie mowa, dobra.
Make your peace! You're dead! I'll kill you, you son of a...
Dawaj go, Artur, jeszcze! Dobra, padł. Kurde, w ogóle chłop wystrzelił po śmierci. Dobry jest. <laughs> Jeszcze z zagrobu skubany chciał do mnie strzelać. Dobra, czekajcie, bo tu ja pierdzielę dupłem w drzewo trochę. Dobra, chwila, chwila, chwila. Wycofajmy się trochę. A patrzcie, któryś mnie tam nadgonił. Dobrze, założyłem tą bandanę w porę, bo inaczej pewnie byłby problem.
Yep.
Dobra, przyspieszmy troszkę. No ja ten wóz, jak rozumiem, muszę zostawić w tym miejscu. Dobra. Nie wiem, misja się zakończy, czy ja muszę wysiąść z tego?
Yeah.
Okej, wróć do obozu i powiedz Johnowi, że wóz już czeka. No dobra, tylko Pegazik! On nie teleportował się. Ja. Serio? Kurde. Ja myślałem, że on się teleportnie. A tu mam jakąś stajnię w ogóle. Ciekawe, czy ja mogę do stajni teleportować konia na przykład. To by było dobre. Ja pierdzielę, tylko czekajcie, może ja zdejmę... O właśnie. Tą bandanę, żeby mnie nie uznali za jakiegoś przestępcę. A, kurczę. To niezła lipa. Ta stajnia jest w ogóle zamknięta? Znaczy otwarta?
Nie wiem, zobaczmy. Dzień dobry. Jeśli stracisz siodło, wystarczy wejść do stajni, aby je odzyskać. Czemu w ogóle scenka się załączyła? Jakiś samouczek chyba mam, co? Zarządzaj posiadanymi końmi, no. Odzyskaj. Jest! Dobra, jeny, super, mogę odzyskać sobie. Okej. No i kozacko, dobra. Kup konia. Mogę kupić jakiegoś konia? Koń ardeński, okej. Ktoś mi tam wysłał filmik na Discordzie, że koń arabski jest najlepszym koniem w grze, także na pewno sobie te konie kiedyś tam załatwię, ale na razie nie. Dobra, na całe szczęście mogę tu konia odebrać, ja już się wystraszyłem, kurczę, że nie będę mógł. Jakiś opis tej stajni? Największa stajnia w regionie Scarlet Meadows. Możesz tu kupić, sprzedać, zostawić lub podebrać konie, spersonalizować swojego ulubionego wierzchowca albo kupić przedmioty, które pomogą ci o niego zadbać. Dobra. Nie, na całe szczęście odzyskałem, bo już naprawdę bałem się, że mogę mieć problem niezły. No dobra, moi drodzy, to udamy się teraz do obozu, myślę. Udamy się do obozu i w sumie... Może ja nakarmię mojego konika? Czekajcie, dajmy mu coś do jedzonka. Miętus cukier, a niech sobie cukier zje.
Oh, I'm sorry, girl.
Dobra, okej. Także, moi drodzy, udamy się właśnie do obozu. No i w sumie tak, no na misję fabularną nie starczy nam już czasu na pewno. No ale spoko, no coś tam fabularnie zrobiliśmy, tak? Odzyskaliśmy ten wóz, także spoko. Mówię, no te misje poboczne mi po drodze wyskoczyły. Znaczy, po pierwsze, no tego rewolwerowca chciałem już załatwić, tego ostatniego. Tylko kurde, musimy jeszcze właśnie wrócić do tego gościa w Valentine. Ja pamiętam, że on był w Valentine, dobrze pamiętam, który nam zlecał to zadanie. Także tak się zastanawiam, jak to będzie. Czy ja muszę, wiecie, do Valentine pojechać i dopiero wtedy mi to zadanie się wyświetli, czy ono już jest zaliczone jako... W sensie, czy ono już jest zaliczone po prostu? Nie wiem. Będzie trzeba to ogarnąć jakoś. Ale do Valentine w tym momencie nie chcę zbytnio jechać po tym rabunku wozu. Także na razie sobie...
Easy now.
Please, I'm trapped!
Ej, no kobieta, ja cię już tu chyba widziałem. No bez kitu.
What happened?
Ta sama sytuacja.
My horse collapsed. I don't know why. It's my friends.
No.
I'll see what I can do.
Ej, no identyczna sytuacja 1 do 1, nie?
Yes, just lift as hard as you can.
Przecież to już było. Lol.
Yeah.
Oh, thank you.
Oh, sure.
Thank you. You saved me.
Tak, wiem, słyszeliśmy już ten dialog, dosłownie co do jednego, no.
Oh, I could have been stuck here and starved.
Tak, wiem, albo zostać pożarta przez jakiegoś wielkiego niedźwiedzia i tak dalej, dobra.
Poor, dumb animal.
Chcesz podwózkę, kobito? Bo pamiętam, że chciałaś podwózkę wtedy. I? Chcesz czy nie?
What'll I tell Mildred?
<sighs>
You need a ride home, ma'am?
Oh yes, Mister, please. Thank you.
No to ładuj się na konia. <laughs> I lecimy.
Do you know Valentine? I live there.
Tak, wiem, gdzie jest Valentine. Czemu ona wsiadła? What? To było dziwne. Dobra, jedźmy.
Yep.
Okej, dobra, ale jeden do jednego identyczna sytuacja normalnie. Myślałem, że one się nie powtarzają. A jednak, no dobra. A właśnie, nie powiedziałem wam jednej rzeczy. Jak tu będzie jakiś dialog, to będę go przegadywać, bo już mimo wszystko słyszeliśmy to. Moi drodzy, zachciałem powiedzieć, że właśnie jak jechałem sobie w tym zimowym biomie, <laughs> nazwijmy to,
I don't normally travel this far alone, you know.
to tam była taka sytuacja, że koleś do mnie podszedł, wiecie, jakiś tam biedak wydaje mi się, nie?
I was always inquiring about a possible new line of work.
Przynajmniej tak wyglądał i mówi do mnie, ej, słuchaj, pomożesz mi, bo mam jakiś tam problem.
I borrowed a friend's See, my husband, well, it's just me and my boy now.
A ten, ja mówię, no dobra, spoko, wiecie, podszedłem do gościa na koniu, nie? Podjechałem. A on w ogóle zaatakował mnie, walnął mnie w twarz, zdjął mnie z konia i chciał mi ukraść Pegazika, nie?
It's hard work.
Yes.
Ja pierdzielę, normalnie myślałem, że kurde szlag mnie trafi, ale zdjąłem go na szczęście odpowiednio szybko, dostał tam strzał w głowę z rewolwera.
I got an opportunity job. Much working alone with a boy to raise.
I tyle było zabawy, no ale no powiem wam, wkurzył mnie strasznie chłop, nie?
But I've got sharp eyes and quick hands.
Nie spodziewałem się zupełnie takiego obrotu sytuacji, myślałem, że raczej takie te kropki właśnie to są sami dobrzy ludzie, znaczy w większości przynajmniej tak, bo widzieliśmy już też bandytów z tej szarej kropki, no ale mimo wszystko
I was hoping to get a job working as a seamstress or helping anybody
Sound real.
liczyłem na to, że wiecie, on mi nic nie zrobi, nie? Że faktycznie potrzebuje pomocy i tak dalej, a widzicie, zrobił mnie w ciula i chciał mi ukraść konia.
You're right, I suppose. He said he'd provide room and board for me and my child.
Ale na całe szczęście, mówię, dostał szybko headshota z rewolwera i tyle było zabawy.
He wanted to meet me first.
I'd be careful with offers like that.
Dobra, widzę, że powoli się jasno już robi, całą noc żeśmy poprzejeżdżali.
I can't afford to dismiss offers like these, even if they do seem odd.
Okej. Tak, wiem, to już słyszeliśmy ten dialog raz, więc no przegaduję go,
Careful is all I say.
I may not have another opportunity like this.
bo nie ma sensu, żebyśmy tego drugi raz słuchali, czy jakoś wielce się skupiali na tym.
Now I'll have to pay Mildred back for the horse.
Dobra, na szczęście Valentine nikt nie wie, że ja to zrobiłem, że ukradłem ten wóz, także mamy tutaj spokój.
You finding me is the only good thing that's happened to me in a long while, so
Także nice, nie muszę się tym wielce przejmować. Tylko mój konik ma mały rdzeń zdrowia, to mnie niepokoi, musimy coś mu dać, żeby go wyleczyć.
we'll talk now, just a little later.
Ale spoko, zaraz to się ogarnie. Dobra, i tak się jeszcze zastanawiam, myślicie, że ja w tym salonie mogę pohandlować, bo naprawdę nie mam pojęcia, gdzie mogę sprzedać takie, wiecie, rzeczy pokroju srebrnego zegarka, który cały czas noszę i tak dalej. Nie wiem, no ja bym to sprzedał gdzieś tutaj, no.
We're here. Thank you for all your help.
Tak, wiemy, wiemy. Normalnie w identyczny sposób niemalże kończyłem odcinek raz.
Right, take care.
Tak, honor na plus, super.
Appreciate it. You be well.
No, proszę uważać na siebie. Dobra. Okej, to stąd możemy spadać. W ogóle też widzę, że jest tu misja poboczna związana z właśnie ściganiem zbiegów, no ale to nie wiem, może kiedyś wam to pokażę, na razie nie zamierzam. Do fryzjera też nie chcę, ja chciałem w tym momencie się do obozu wrócić. Gdzie jest nasz obóz? Tutaj, dobra. Także oznaczmy sobie ten obóz. Okej, dawaj Artur, zawracamy. O, coś mi grę ścięło. Dobra. Także zawracamy i pojedziemy sobie do obozu. I myślę, że na tym już właśnie sobie odcinek będziemy kończyć. Tu. Może coś się wydarzy po drodze interesującego. Zobaczymy. A, miałem... Czekajcie, miałem konikowi... Aj, nie, nie w ten sposób, moment. Torba, koń. Teraz tak, co ja ci mogę? Pełnię zdrowia, ale to nie, jemu brakuje rdzenia zdrowia.
O, tylko żeńszeń daje. No dobra, dajmy mu trochę żeńszenia. Okej. O kurde, zdążę?
Out of the way!
<laughs> No styk. Dobra, trochę trzeba w życiu poryzykować, nie? Dobra, jeszcze ten żeńszeń. Okej, będę musiał kupić trochę tego jedzenia dla konia, bo się powoli kończy. No ale to spoko, podjadę do jakiejś stajni ewentualnie i kupię. Kurde, powiem wam, że ta gra jest taka dosyć atencyjna, nazwijmy to. W takim sensie, że wiecie, muszę trochę czasu jej poświęcić poza nagraniem, nie? I muszę właśnie poogarniać jakieś rzeczy pokroju jedzenie dla konia, jedzenie dla siebie, <laughs> amunicja itp. itd. Powiem wam, że naprawdę bardzo dawno nie grałem w aż tak atencyjną grę, ale podoba mi się to oczywiście, tylko szkoda, że niestety nie mam też na tyle czasu wolnego, żeby sobie pograć, wiecie, w to dłużej prywatnie, bo bardzo chętnie bym, wiecie, porobił sobie wyzwania związane z pokerem, 5 palców i tak dalej, bo mega mnie to wszystko ciekawi, no ale niestety, no nie mam na to czasu zbytnio, no. I to mnie boli. Dobra, przywiążę sobie konia. Siema, siema. Chłopie, co ty za jakiś strój masz na sobie, ty? To jest Javier chyba. Nie, nie, to nie jest Javier, to jest Leny, przepraszam. Co on miał za dziwny strój na sobie? A, bo oni wszyscy wstali dopiero, a my przyjechaliśmy, no! Kurde, cały dzień żem pracował. Siema, siema, Kieran. Okej, widzę, że nawet gry Rockstara <laughs> nie są do końca dopracowane. Dobra, to moi drodzy tak, podbierajmy sobie trochę rzeczy, ewentualnie jeszcze damy kasę do obozu.
And whiskey.
<laughs> Ja pierdzielę, zawsze ktoś musi być pijany, nie? Dobra, to wiecie co, ja bym sobie może teraz zainwestował w obóz i odnowił sobie zapasy, żebym mógł je zebrać. Myślę, że to jest dobre. Więc tak, Czemu nie mogę? Halo?
My face was as red as a lobster.
I don't need this right now.
Wielebny, sorry, ale bym chciał, o właśnie. Wspomóż gang. Wiecie co, w sumie ja mam strasznie dużo kasy, myślę, że 50 dolców przynajmniej damy. Może, albo wiecie co, damy 72 tą końcówkę. Niech będzie, żeby mieć... O, dobra. Żeby mieć te równe 200 w kieszeni. No tak, zły chłopak, zły chłopak, dobra, księga rachunkowa, jeszcze zobaczmy, co my tam możemy właściwie zrobić do tego naszego obozu. Następna strona. Okej, silne lekarstwa i toniki. A coś dalej? Ja mam coś dla konia ogarnął, powiem wam. Stanowisko dla koni. Jakiś kurnik. Jeny wielebny, przymknij się tam, ja pierdzielę, to śpiewa coś. Dobra, myślę, że możemy sobie wziąć to. Kupmy to. Dobra.
Good morning.
No i okej, mamy liczba, jakość remediów dostępnych na wozie medycznym zostały zwiększone, no i super, to się na pewno przyda. Widzę, że z amunicją mamy kiepsko. Stan amunicji jest na czerwono, dobra. O, a medykamenty są wręcz na żółto, czyli już jest tak gigakoks dobrze. To wiecie co, ja bym sobie może w amunicję faktycznie zainwestował. Mamy jeszcze kasę tu w tym obozie, więc zróbmy to, czemu nie. Dobra. Okej, pamiętajmy też, że członkowie gangu przecież przekazują kasę. Dobra. I teraz tak, ile nam zostanie kasy w obozie? 50 dolarów. Czy mnie stać, żeby zainwestować jeszcze w jakieś jedzenie? Niekoniecznie, musiałbym jeszcze dołożyć. No dobra, to myślę, że na razie to zostawimy, nie będę na razie nic dokładać. Tak, mamy naprawdę świetny stan wszystkiego w tym momencie. Więc spoko. Dobra, moi drodzy, także myślę, że możemy sobie w tym momencie odcinek zakończyć. Jeszcze sobie zerknę na szybko, jak moje rdzenie, no średnio. To bym się może przespał w sumie jeszcze? Czemu by nie? Prześpijmy się. Prześpijmy się aż... Aha, do południa, wieczór lub nocy. To nie, to anuluj. To w takim razie sobie coś zjemy. Łosoś w puszce, spoko. Zawsze na propsie. Dobra, jeszcze wytrzymałość by się przydało odnowić. Czy ja mam coś, co mi odnowi wytrzymałość? Ja bym chyba do torby musiał zajrzeć, co? Czekajcie. Zapasy. Właśnie chciałbym coś, żeby odnowiło mi trochę wytrzymałości. Zjedzmy sobie te brzoskwinie w puszce może. Bo powiem wam też, że... Może wam to pokażę jeszcze, tylko gdzie to było? Nie wiem, to było gracz chyba? Tutaj, tak, Artur. O, proszę bardzo, możemy wejść na Artura. I zobaczcie, że <laughs> mam niedowagę na postaci, kurde. Także muszę trochę sobie pojeść w takim razie, żeby Artur trochę masy nabrał. No ale dobra, moi drodzy. Także myślę, że w tym momencie sobie odcinek już zakończymy. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z Red Dead Redemption 2. Na razie.